No witam jeszcze raz, jeszcze raz na Piotrówce, na dawnym wysypisku medycznym odpadów medycznych. Spróbuję przejść teraz na drugą stronę. Idę tu co prawda ścieżką, obok ścieżki niedaleko, oprócz sarniej. Ja chyba tak, prawdę mówiąc, to zwariuję z tymi prognozami pogody. Tą, którą wczoraj oglądałem, to dzisiaj miało być, mm, miało być dzisiaj e, szaro-buro. Nie wziąłem aparatu, wziąłem tylko komórkę. No i teraz trzeba żałować. A z drugiej strony też, no, dźwigać też nie ma co za dużo, za dużo elementów. Wchodzę tutaj taki przesmyk, dlatego że po obu stronach mam dawne torfianki. Nie wziąłem też gumowcy. Wydawało mi się, że nie będę tutaj, ale jednak pogoda mnie skusiła, a więc no, spróbujemy się przedrzeć. Będę się przedzierał razem z wami. No ale nie mam ku temu odpowiedniego wyposażenia. Na kurtkę też muszę uważać. Teraz idę. O, patrzcie, tutaj za mną, nie wiem czy widać. Op. Ścieżeczka jest. Taki ślad tutaj może niewyraźny. Może dalej będzie widać. Ścieżka. No, zwierzęta też lubią chodzić drogami. Jak mają drogę, to z niej korzystają. Nie lubią się przedzierać przez chaszcze. No więc idziemy tutaj. Tu mamy chyba jakąś bazę. Na pewno zwierzęcą, ale wygląda też na ludzką, starą. A być może jakaś młodzież się tutaj bawiła. Tam za mną, patrzcie. Fragment. Jak to wygląda. Teraz robimy drona dla, dla ubogich. Popatrzcie sobie tam. Też za bardzo nie można. Rudzik przede mną, bardzo ładny. Tam na, na drzewie, nie wiem czy go można zobaczyć. A to jest ten, który tak skrzeczał. Ptaszek głos, który widzieliście. No i teraz przyszedł tutaj. Hmm, pytanie jest, którą ścieżkę wybrać. Tutaj mamy ścieżkę do następnej wierzby. Idziemy. A tu jest ścieżka, widać. No i Rudzik, który sobie tutaj śpiewa. Mówię, muszę uważać, bo buty są nie takie, jak potrzeba. A i tu jest następny mop chyba dla dzików. Miejsce obsługi podróżnych. Eee, no, ale tu już nie przejdę. Tu już nie przejdę, muszę szukać innego miejsca. No to widać dlaczego ja nie jestem w tym. Widzicie? Ta ścieżka biegnie przez wodę, tam już niedaleko. Właściwie e, Kilkadziesiąt metrów jest już na pewno sucho, już jest ścieżka nadmleczną. No ale to muszę zawrócić. Nie w takich, nie z, nie z takim, nie z takim sprzętem na nogach. Ale miejsce bardzo ładne. Powiedziałbym wręcz klimatyczne, a tutaj klimatyczny bażant przed chwilą uciekał przede mną. Pięknie wybarwiony samiec. Spróbujemy tutaj bokiem pójść. Zobaczę, czy mi się uda. Dlaczego penetruję ten teren? Dlatego, że w dwa tysiące trzynastym roku wykonywano tutaj inwentaryzację przyrodniczą, którą teraz zarzucono, to znaczy mówię o ostatnich dwóch kadencjach. Zarzucono od dwa tysiące szesnastego roku, nie wykonano żadnej inwentaryzacji przyrodniczej. No oczywiście zawsze, za każdym razem mówią nam, że nie ma na to środków i tak dalej. Ja myślę, że to jest kwestia nastawienia. Tutaj tak, zresztą nie tak dawno mówiłem, był chwalony były wiceprezydent odpowiedzialny za ochronę środowiska. Jemu właśnie te rzeczy podlegały. Szkoda, przede mną jest. No, zobaczymy cię może. Bardzo powoli idzie. Nie widać go teraz. Może się cofniemy. O, tam. Nie wiem, czy widać, główkę widać. Bażant. Gatunek też poniekąd obcy. Bażanty są, występują w Azji. Aczkolwiek sprowadzone do Europy za czasów e, już rzymskich, także bywały tutaj. Gdzieś daleko śpiewa grzywacz leci. Gdzieś tam sobie. O, nie wiem jak teraz. Po cichu, jemu się wydaje, że ja go nie widzę. Bażant. Mm, oprócz bażantów są tutaj jeszcze inne gatunki. Chyba te najciekawsze ptaków, które tutaj są, to są na przykład wodniki. Kiedyś była też kureczka zielona. Czy ona nadal tutaj jest, nie wiem. Jesteśmy na terenie, e, na skraju e, torfowisk. Torfowisko jest nadal i ono kumuluje tutaj dwutlenek węgla, więc robi dla nas naprawdę dobrą robotę. Robiłaby jeszcze lepszą, gdyby nie było odwadniane przez tą nieszczelną kanalizację, te odpowietrzniki, które zostały rozszczelnione i cała woda, która tutaj wpływa, jest przechwytywana przez sieć kanalizacji miejskiej. Mniejsza z tym, czy to kanalizacji sanitarnej, deszczowej. Kiedyś to była w ogóle, nie było rozdziału, w każdym razie ogólnospławna też była, gdzie się mieszały te, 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 te ścieki.
E, dlaczego tutaj jestem? Tutaj miał być użytek ekologiczny po tych badaniach, o których mówiłem, które przerwano. Natomiast tutaj wskazano łącznie z nami, e, że jest to teren idealny, żeby utworzyć, znaczy zasługuje na utworzenie terenu chronionego i ten teren chroniony to może być w formie użytku ekologicznego, to jest sześć hektarów. Zbieżne to jest z naszymi obserwacjami, dlatego że myśmy wcześniej do studium uwarunkowań z dwutysięcznego, e, wcześniejszych studiów uwarunkowań zagospodarowania przestrzennego e, miasta dawali też sygnał o tym, e, że jest to miejsce, gdzie zasługuje na ochronę prawną w postaci użytku ekologicznego. Myśmy to nazywali trzcinowisko. Jak widać, trzciny tutaj są, zresztą zespół ptaków, który tutaj zasiedla, jest wybitnie trzcinowy, bo to są i te wodniki, i ta zielonka, o której wspominałem, kokoszka wodna na tych resztkach torfianek, które tutaj pozostały. One są tam troszkę daleko za mną, te większe takie. Tutaj też ostatnio staje płazów. Ja w zeszłym roku miałem podejrzenie, że jest tutaj są żaby moczarowe. Ta populacja ciągle tutaj spada. Na pewno mamy dwa gatunki płazów. No, po, z tymi gatunkami to bym się wstrzymał, ale na pewno jest ropucha zielona. Dawno tutaj nie widziałem niestety ropuchy szarej. No i e, żaby zielone. Ale to jest kompleks. To może być mieszaniec. Mamy pierwsze pszczoły. A to chyba jest pszczoła. To nawet nie pszczoła miodna, tylko któraś z dzikich pszczół. Aczkolwiek, no pamiętajcie o tym, że pszczół jest mniej więcej w Polsce tyle gatunków, a może nawet ciut więcej, niż ptaków. Także jest na co patrzeć. E, są też pszczoli, no, pszczolinki, smukliki, cała, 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 cała plejada pszczół, gatunków pszczół, na które czasami by było warto spojrzeć. Ojej, troszkę chyba nabrałem wody. No ale trudno. Jak już nabrałem, to już pójdę. Nie. Nawet chyba sporo nabrałem tej wody. Ła, trudno. Może wyschnę. Nie pierwszy, nie ostatni raz. Trochę zamorsowałem. Ale widać, że... Oj! <laughs> Zimna woda. Powiem wam, zimna woda. Ale to dwa metry. Trudno. Do domu nie jest daleko. Dojdę, wymienimy skarpetki. Buty wysuszymy. No i weźmiemy następny taki ten. No tak to jest, dać się impulsom. Chciałem się przejść. Teraz mam za swoje.
Ale wracając, troszkę będzie chlupotało. O, słyszycie? Jak to w butach. No, nie pierwszy raz, nie ostatni. W dzieciństwie to nawet sprawiało mi e, frajdę. A teraz to już nie za bardzo. Mm, jest jednak pewien dyskomfort w tym wszystkim. No i tutaj mamy już, wchodzi nam las, o którym mówiłem, którego nie cierpię, czyli lasy łęgowe, <clears throat> ale w wydaniu gatunków inwazyjnych. Czyli głównie tutaj u nas to są klony jesionolistne. W momencie tutaj, kiedy Piotrówka powstawała jako grodzisko, to które miało pilnować sprawnego odprowadzania podatków z okolicznych osiedli, to tych gatunków tu nie było. Tam macie e, dwa. Tutaj mamy e, o, tu widać? Widać, czyli to jest pozostałość, bo większość wie, co to jest. Nawłoć olbrzymia, nie nasza. Mamy też rodzimą nawłoć. E, no i, i lasek, duży las. E, e, głównie złożony z klonów jesionolistnych, czyli ten drugi gatunek inwazyjnych jest dużo, dużo więcej. A tutaj za mną na ziemi tą niebieskość, którą widzicie, nie wiem, czy widać, o, tutaj te niebieskie to cały czas fiołki. Fiołki wonne. Po łacinie będzie odoratum, czyli wonny. Za chwilę dojdziemy. Weszliśmy na główną ścieżkę. Będę musiał te spodnie jednak też podsuszyć. Trudno. Czasami już tak bywa. Na szczęście nie jest to ee, Mato Grosso do Sul i bagna Pantanału, na które niestety nie pojechałem. A z czasów studenckich mieliśmy mieć tam wyprawę. No nie udało nam się. Były to czasy takie, a nie inne. Bo teraz to pewnie byśmy, tak jak wtedy byliśmy zawzięci, już nam się w większości udało. Dostaliśmy po prostu z Ministerstwa Nauki zakaz. I, i nie pojechaliśmy. A, a mieliśmy tam spędzić trzy lata. No to mam namiastkę bagnu, bagien Pantanału w Radomiu. No i o, postępują dzicze prace e, rekultywacyjne na tym terenie. Cały czas jest odwadniany ten Woda sobie płynie. Całkiem wartko. Cały czas tracimy tą wodę. Torfowisko się odwadnia. Do atmosfery uwalniamy dwutlenek węgla. A nie o to chodziło w tym RadomKlima. Mamy tutaj mieć też delegacje, które będą patrzeć na nasze doświadczenia. No to możemy im pokazać, jak z jednej strony chronić środowisko, kumulować wody w miejscu ich powstawania, powoli je oddawać, a z drugiej jak się ich szybko pozbywać i emitować dwutlenek węgla. Tak jak z tego torfowiska można to przeliczyć, ile ton e, dwutlenku węgla dodatkowo dostaje się do powietrza ze względu na odwadnianie tego torfowiska. Właściwie to już nawet celowe odwadnianie. Zaczynam przypuszczać, że jest to jednak e, część e, programu edukacyjnego i część programu RadomKlima, żeby pokazać, jak pewnych rzeczy nie należy robić. No i tak to trzeba było chyba czytać. To pozostawienie tutaj tej infrastruktury w takim stanie, jaka jest. No i tyle. Proszę. Przede mną pewnie ją niedługo zetną. Można było ją skrócić generalnie, no ale w sumie stanowi niebezpieczeństwo, natomiast jest idealne. A słyszycie, był dzięciołek, była, była, był szpak, masę ptaków wykorzystuje to jako miejsce, z której, którego może dokonywać inspekcji tego terenu. O, jak ktoś mu na głowę nie spadnie oczywiście, a czasami spada tutaj krogulec na głowę, także no jednak trzeba się szybko orientować w terenie, bo można stracić głowę. E, z różnych przyczyn, e, dosłownie, głównie. A przenośni też, no bo ci, którzy śpiewają na tym, na tym, e, na tym drzewie, no to tracą głowę dla, dla płci przeciwnej i dlatego tak śpiewają. Po przeciwnej stronie widzicie zabudowania garbarni Borkowskiego. Jak w Radomiu będziecie szli na Żółkiewskiego, jest pałacyk obok pałacyku Karszów na placu Konstytucji trzeciego maja, a dawnego placu Przycerkiewnego mamy właśnie pałacyk Borkowskiego. Borkowski tutaj miał garbarnię, zresztą całkiem majętny. Zmarł chyba bezpotomnie, dlatego też rozdał swoje udziały, akcje swoim pracownikom. Miał też garbarnię w Odessie.
E, wtedy jeszcze to był dziewiętnasty wiek. To były inne, a inne, inne. E, no, był, żyliśmy wszyscy w jednym olbrzymim imperium rosyjskim. No i, i Borkowski również korzystał z tego, tak jak Wokulski. No i zarabiał. Natomiast to jest popularne miejsce spotkań. E, dobrze by było mm, o piwo, piwo no, albo lubelskie w każdym razie ze wschodu, albo też tam gdzieś już koniec Mazowsza, początek Podlasia. Ilość tych, tych butelek tutaj przeraża.
Dlatego tak się mówię, że tak mówi, to nie dalej tłumaczy, nie? A ja szkoda może też może być, nie? Tego się nie da powiedzieć.
O Boże. Kolejny piknik na mostku. Dlatego też wolałem nic nie mówić. Panowie nieco skonfundowani, ja również. Głupia sytuacja, nie? No, sobota. Okej. Następny pierwiosnek. Śpiewa, idziemy na grodzisko. <coughs> Tym razem przede mną. Zobaczymy, jak to będzie. Bażant też z boku. No i sikory nadają tutaj. No i za mną, patrzcie, mokradło. Tutaj ten fragment zachodni. E, za mm, tam trochę dalej, mm, niedaleko, w tej części, tam gdzie pokazuję w tym momencie, <coughs> odkryto resztki e, dębowego mostu, e, co oznacza solidnego, który prowadził do grodziska. E, co oznacza, że no wody tutaj ówcześnie było dużo, dużo więcej. Czyli w tym wczesnym średniowieczu rzeka musiała, no nie wypijaliśmy jako radomianie tyle wody, nie korzystaliśmy z tej wody, dlatego poziom wód gruntowych musiał być znaczny. No i ilość tych wód, które tutaj były, też było go dużo. Most był dosyć solidny, zbudowany na takich dębowych palach.
E, no tak to może można było sobie jakiś krótki mościk na szlaku handlowym, bo mówiłem, że tutaj też były e, e, znajdowane zabytki świadczące o handlu ze wschodnią częścią Europy. E, wobec tego musiało, musiało tutaj przechodzić. Radom był zawsze punktem wymiany. E, w późniejszych czasach, w późniejszych, w późniejszych czasach e, była, e, był miastem, był, Radom był miastem na trasie pędzenia wołów z Podola na zachód Europy, do, na Śląsk, więc też na tym zarabiał. A to było dosyć znaczne miasto. W dziewiętnastym wieku chyba na początku cała banda ślimaków. Muszę uważać, żeby ich nie, nie podeptać. W dziewiętnastym wieku a Radom był małym miastem. To było dwa tysiące mieszkańców. E, bo był w drugiej dziesiątce miast. Natomiast dochody miał w pierwszej dziesiątce. Także, e, do kasy miejskiej, które przychodziły. Także korzystał na handlu. Tam gdzieś dzięcioł zielony się odzywa. A tam jest kolejna garbarnia. W dziewiętnastym wieku Radom wyrósł na garbarniach. O ile Łódź na tkactwie. No i się dzięki temu rozwinęła bardzo intensywnie i bardzo, e, w bardzo krótkim czasie. Radom troszkę postawił na garbarnię. Rozwinął się także, ale może nie aż tak jak Łódź. No cóż, w, e, weszliśmy na grodzisko. O, cały czas słychać, prawda? E, dzięcioł zielony. I rudzik gdzieś tam z boku. Tych głosów jest dużo. Także chyba zakończymy tutaj wycieczkę na szczycie Piotrówki. E, mam nadzieję, że ten teren będzie w jakiś sposób uporządkowany, przynajmniej tutaj. A tak jak rozmawiałem z archeologami, nie mieliby nic przeciwko, gdyby przykryć to warstwą humusu, zasadzić trawkę. Zabytki będą spoczywać, tak jak do tej pory, pomimo różnych kopań, ale coś tam jeszcze jest. To były kopane przekroje. To było w osiemnastym wieku, mieliśmy też cmentarz. Nadal jest dużo tych szczątków ludzkich. Czasami można znaleźć jakiś ząb trzonowy. Spotkałem tu kiedyś taką miłośniczkę zbierania właśnie takich szczątków. Mnie to średnio mm, e, interesuje.
E, no cóż, no zbliża się czas, kiedy ja będę po tej drugiej stronie. E, więc no, nie jest to nic pasjonującego. Natomiast dużo, dużo tutaj takich elementów jest. Można znaleźć też inne jakieś e, zabytki, na przykład e, fenigi z czterdziestego drugiego roku jeszcze z, e, z niemieckim orłem, tak, e, trzymającym w szponach swastykę. Także no jest tutaj tych elementów, tylko trzeba patrzeć pod, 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 pod nogi. E, znajdowałem też fragmenty ceramiki, takiej nieobrębionej, wygląda na to, że starej. No, trzeba by zajrzeć tutaj do badań, które są prowadzone. A wszystko tutaj, jak widzicie, zostało obmazane. No i tyle. No to będę kończył tą część chyba. Najwyższa pora iść zmienić buty, przede wszystkim i skarpety.